Tośmy rozebrali już praktycznie wszystko, co się mogło nam przydać. Ten wał wytrzyma nam jeszcze dwie godziny, może się pomyliłem. Przygotowujemy worki, na końcu mamy jeszcze worki pod murem. Myślę, że to to, to co mogliśmy zrobić w tej chwili.
Jest to statek typu Tialk, nawet sprecyzując, to chyba jest typ Groniger Tialk. To jest taki rodzaj żaglowego kutra towarowego, takiej barki, na której przewożono towary w obrębie przybrzeżnych wód w okolicach Holandii. Te statki docierały też na śródlądzie bardzo głęboko i pływają te statki do tej pory jeszcze po kanałach, na żaglach.
Tialk Złota Kaczka jest klasycznym holenderskim kutrem gaflowym ze stalowo nitowanym kadłubem o długości dwudziestu czterech metrów, szerokości niemal pięciu metrów i masie dwudziestu pięciu ton. Statek ten początkowo był jednostką morską żaglową, napędzaną siłą wiatru dzięki umieszczonemu na burcie masztowi. Ta przeszło stuletnia barka przeznaczona była do transportu ładunków o ciężarze przekraczającym nawet sto ton, a jej załoga liczyła sześć osób. Według naszych danych Złota Kaczka jest najstarszym statkiem żaglowym w Polsce.
I myśmy w takim stanie tą barkę na Odrze zauważyli. My to mówię jako, jako dwudziesta piąta drużyna harcerzy imienia Batalionu Szturmowego Parasol, która znała tą Odrę, ponieważ była to drużyna żeglarska, więc pływaliśmy często w tamtych rejonach i znaliśmy Odrę bardzo dobrze. Wtedy jeszcze na Odrze dużo było ciekawych wraków. Dogorywały po różnych zatoczkach, w Malczycach, w portach, w Ścinawie dogorywały jakieś stare barki, promy, koszarki, które wydawały nam się dosyć ciekawe z racji właśnie.
Uruchomiono już urządzenia portowe w Koźlu, który jest jednym z najważniejszych portów na Odrze. Władze radzieckie przekazały Polsce holowniki i barki konieczne do podjęcia żeglugi. W piątek siedemnastego sierpnia wyruszył z Koźla pierwszy transport węgla przeznaczony dla Wrocławia. Spław Odrą stanie się poważnym odciążeniem dróg kolejowych. Całkowite uruchomienie portów i śluz pozwoli na dostarczanie węgla śląskiego do portu w Szczecinie.
Mając swoje prywatne hobby, czyli pasję, fotografowanie, zawsze w teren wybierałem się oprócz różnych takich urzędowych pisemek, protokołów i tak dalej, z aparatem fotograficznym. Zdjęcie jest niepozorne, ale to właśnie jest historyczne zdjęcie wodowanie kadłuba Pierwszej barki motorowej, pięćdziesiąty ósmy rok. I seryjnie żeśmy budowali. A to jest również historyczne zdjęcie, pierwszy zestaw pchany na, w Polsce. Nazywał się Mazur. Jak widać, wybudowany we Wrocławiu, w głębi Most Grunwaldzki, na Stoczni Rzecznej. To jest zdjęcie pociągu holowniczego. Pociągu holowniczego. Holownik widać jest tutaj, o. I za nim jest sześć barek, każda barka pięćset ton, więc trzy tysiące ton. Płynie w górę rzeki. Ale to na Odrze swobodnie płynącej, już na skanalizowanej <clears throat> tak dużych pociągów nie było. Chociażby dlatego, że było bardzo trudno takiemu pociągowi śluzować się, powiedzmy, na raty. Przecież musiał najwyżej w brzegu dolnym, na Wrędzinie jest komora śluzowa, gdzie mieści się trzy barki i holownik. To jest historyczne zdjęcie na śluzie Różanka, kładzenie jazu, to są tak zwane iglice. No, a tu mamy jeszcze te czasy pokazane, kiedy można było się kąpać i myć w Odrze.